Zapraszamy na cotygodniowy katowicki Flesz Informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
W dniach od 5 do 11 sierpnia zorganizowano Tydzień Nudy w Mieście Nauki. Jednym z wydarzeń odbywających się w tym czasie było spotkanie w klubie Rawa przy ulicy Bankowej 5 pod tytułem Przyjdź i sprawdź, jak wychodzi ci nudzenie się.
Prowadziła to psycholog, która zajmuje się psychoterapią, więc wie, co robi. Jednym z zadań, które zostały postawione uczestnikom, było siedzenie przez 15 minut bez żadnego zajęcia. Bez żadnych bodźców, bez żadnych telefonów, bez żadnego scrollowania, bez czytania niczego, nic zupełnie. Bardzo ciekawe. Wziąłem w tym udział, więc potwierdzam, że jest to bardzo ciekawe, przyjemne przeżycie, zwłaszcza jeżeli później można je sobie obgadać. Co nasz umysł, <laughs> czym on się zajmuje, kiedy się nie zajmuje niczym.
W Kato Science Corner można było obejrzeć transmisję na żywo najdłużej trwającego eksperymentu świata.
Mniej więcej 100 lat temu ktoś zadał takie pytanie. No, mamy taką substancję, która się nazywa technicznie pak, ale trzeba o tym pomyśleć jako czymś pomiędzy smołą i asfaltem. Taka bardzo czarna substancja pachnąca, no tak asfaltowo, która wydaje się, że to jest ciało stałe, że jest bryłą. Natomiast teoretycznie ona powinna powolutku, powolutku płynąć. Jeżeli się to zamontuje w takim lejku, to to powoli zacznie ściekać i ściekać i po kilku latach uformowała się pierwsza kropla i opadła.
Jednym z wielu wydarzeń odbywających się w ramach Tygodnia Nudy były także warsztaty Dubaj, Majorka, Korsyka, a może własna psychika? O nieoczywistym kierunku wakacyjnych podróży prowadzone przez Magdalenę Sitko-Dominik. 16 sierpnia w centrum Katowic zlokalizowane będą start oraz meta piątego etapu wyścigu Tour de Pologne. Największa kolarska impreza w Polsce zawita do miasta już po raz 14.
Bywało tak, że kolarze startowali, głównie finiszowali w Katowicach, mieliśmy też jazdę na czas, a w tym roku mamy wśród etapów Tour de Pologne etap Katowice-Katowice, czyli kolarze wyjadą z Katowic, przejadą szlakiem Orlich Gniazd po to, żeby wrócić tutaj do centrum, do Katowic, żebyśmy wszyscy mogli podziwiać ten finisz tutaj ulicami Katowic.
Od strony sportowej Tour de Pologne już osiągnął wszystko, ale bardzo, bardzo pracowaliśmy nad tym, żeby równolegle do sportu promować Polskę i pokazywać Polskę. I na tym bardzo, bardzo pracujemy i każdy etap będzie pokazywany od startu do mety. Transmisja trafia do około 100 państw na całym świecie, czyli naprawdę będziemy mogli się pokazać, jak Polska się zmienia, jak Polska pięknieje, ile mamy pięknej tradycji, ile mamy nowoczesności. To wszystko będzie zawarte w tegorocznym Tour de Pologne.
Tak jak w poprzednich latach, również i w tym roku w Katowicach odbędzie się wyścig Tour de Pologne Junior, w którym udział wezmą młodzi licencjonowani kolarze oraz zawodnicy ze szkółek kolarskich.
XVI Bieg do Słońca o Puchar Prezesa Katowickiej Spółdzielni Mieszkaniowej wystartował. Organizatorem wydarzenia był klub biegaczy Józefinka KSM. Biegacze startowali na dystansie 5 lub 10 kilometrów.
1, start!
Głównym celem tegorocznych biegów jest upamiętnienie polskich olimpijczyków w 100. rocznicę zdobycia przez Polskę pierwszych medali na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu.
Jest ponad 100 uczestników i zawsze tak bywa, czasami z zagranicy przyjeżdżają. Jest bardzo fajnie, bardzo towarzysko i przyjemnie.
Kończy bieg, brawo! Czyli jednak zdaje się.
Na katowickim rynku rozgrywane były międzynarodowe zawody w koszykówce 3x3. Przeznaczone one były dla zawodników, którzy nie ukończyli 23 roku życia.
Od środy do piątku gramy międzynarodowy turniej Nations League. To udział biorą drużyny z całej Europy i te turnieje stanowią eliminację Mistrzostw Świata.
Kobieca reprezentacja U23 świetną grą w Katowicach zapewniła sobie awans na Mistrzostwa Świata, które we wrześniu rozgrywane będą w Mongolii.
Turniej bardzo intensywny, ale też był dla nas bardzo ważny, bo w tabeli nie miałyśmy przewagi punktowej. Musiałyśmy tak naprawdę być cały czas w finale i walczyć o pierwsze miejsce i to dwa razy zrobiłyśmy.
Po zawodach FIBA Nations League 3x3 U23 przyszedł czas na Mistrzostwa Polski w koszykówce 3x3, które rozgrywane były w sobotę i niedzielę także na katowickim rynku.
Świetna impreza na katowickim rynku. Kolejna impreza sportowa z udziałem setek katowiczanek i katowiczan. Wielkie emocje sportowe. Nasi olimpijczycy, kontaktowy sport, którym wszystko się może zdarzyć. Świetna atmosfera, świetne nastroje, no więc w Katowicach, no bo gdzie by indziej.
W kategorii Open Kobiet w finale drużyna Isetia pokonała Legię Lotto 3x3 Warszawa, kończąc wynikiem 18-14. W kategorii Open Mężczyzn mistrzem została drużyna Lotto 3x3 Team, wygrywając z BM Stal Ostrów Wielkopolski 21-16.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz komtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.